Namaste. <laughs> Prosto z fotobudki. Dziś nadaję z
A
wyćwiczone, uspokojone,
wymedytowane i zrelaksowane.
najedzone.
Oj, oj, oj.
Właśnie żeśmy zakończyli kurs, który trwał 7 dni i mieszkaliśmy w ashram z Hindusami
Ashram, czyli w lesie, <laughs> nad rzeką.
w lesie i nad rzeką Ganga, czyli Bóg Ganga, hinduski Bóg. I przez 7 dni mieliśmy totalny, ścisły,
Życie klasztorne, że tak powiemy. Wstawaliśmy o 5:30 na medytację, na czyszczenie nosa takim specjalnym czajniczkiem. Wodę wlewało się tu i wylewała tędy. I potem tak. Potem szliśmy na jogę. I moje ulubione. No, no, no. Potem było śniadanie.
przeważnie owoce i owsianka,
Yoga, karma yoga.
karma yoga, gdzie sprzątaliśmy całą ashram. Za darmo, nie? Karma, czyli my płacimy, a im sprzątamy. Mieliśmy 2 godziny dla siebie, w czym minęły to tak. A po obiedzie o 7:30 do popołudnia o 12:00 na drugiego dnia po jedzeniu była totalna cisza, nikt do nikogo nie mógł rozmawiać w ogóle.
Tylko my ze sobą rozmawialiśmy.
My oczywiście żeśmy tego nie strzegali.
I z naszym sąsiadem.
No, we trójkę żeśmy grzeszyli w ashram living, ale po południu mieliśmy jeszcze jogę raz, czym nam kobieta nieźle nas wygięła w różne sposoby. I potem mieliśmy spirytualne śpiewanie, żeśmy śpiewali, chanting Hare Krishna, Krishna Hare Hare,
Chanting. Hare Krishna. I Shiva Shiva Bam Shambhu.
Shiva Shiva Shambhu, Bu Shambhu.
I grzechotki.
Było dużo, dużo, dużo fałszowania, powiem wam tak. To obiad. Obiad składał się z takiego dużego talerza, gdzie mieliśmy swój cały talerz przez cały tydzień
O, znowu. I siedzimy tak i jemy na podłodze.
na podłodze.
I co przynoszą? Wiadro. I chochlą.
Dal. Codziennie żeśmy jedli te papki,
Tak. I ziemniaki.
ale było dobre.
I ryż. Bardzo dobre.
Ostre, dobre i pomogło wszystko eliminować dosyć bardzo szybko. Czyli sukces.
I znowu medytacja.
Medytacja.
Tym razem prowadzona, więc
Mi się wydaje, że ja widziałam siebie w różnych sytuacjach i przeróżne mieliśmy uczucia, emocje przez medytację, ale ogólnie po 7 dniach przyjechaliśmy tu, przepraszam, wkurwione, a pojedziemy spokojne.
była ogólnie. I spodobało nam się jedzenie w ciszy.
Dokładnie, od dzisiaj Iza i ja jemy w ciszy.
I nie rozmawiamy.
Pomoże to nam gryźć wolniej.
I przeżywać każdy kęs. Jakby był nowy.
Dokładnie.
I Ganges płynie.
Namaste.
Namaste.
Krishna Krishna.